Guten Tag, dzień dobry.
Witam serdecznie. Słuchajcie, moja córka chciałaby Wam zaprezentować swoją pasję, motorowery Quickly. To są motorowery produkcji niemieckiej.
Niemieckiej.
No i chciałabym wam je troszeczkę pokazać, zademonstrować. Je już nazbierała ich, tutaj jest 4, jeszcze piątego mają w garażu, tamtego żeśmy już nie wyciągali, ale chciałabym Wam powiedzieć o ich historii, co nieco, także przekazuję jej pałeczkę. Niech Wam opowie jak najwięcej, bo fajne są te motorki, ja lubię. One mają taką duszę w środku, coś takiego mają w sobie, że...
Można się zakochać w nich.
No właśnie.
Te motorki są marki NSU, a marka NSU to jest wcześniejsza marka Audi, bo przed Audi było produkowane NSU. Te mopedy były produkowane między 1953 rokiem a 1966. Mamy tutaj cztery różne roczniki. Pierwszy czarny, jak widzimy, to jest najmłodszy, najstarszy rocznik, 1953.
I najładniejszy.
Najładniejszy, w pierwszym roku produkcji był wyprodukowany.
Mhm. On był w 53, no właśnie.
W trzecim.
Ale on ma najładniejszy lakier. Nie wiem, że ma taki jakby oryginalny w ogóle.
Tak.
Jest świetny. Jest pięknie, pięknie zachowany.
Dobrze utrzymany.
Żadnej rdzy.
Tak.
No.
Następny widzimy tutaj mój ulubiony, mój pierwszy moped, który zakupiliśmy.
Ten twój ulubiony niebieski taki.
To jest 57 rocznik. Też w dobrym stanie zachowany, ale mi się wydaje, że był coś trochę pomalowany, upiększony.
No. No. Ale ładnie wygląda, ładnie się nim jeździ, prezentuje. Opony ma nawet białe z boku.
Tak, ktoś naprawdę od niego zadbał i ładnie.
A w czarnym, zobaczcie, żeśmy jeszcze nie powiedzieli, opony nowe pozakładane przez pasjonatów. Ten motorowy był kupiony niedawno, tak? Kiedy żeście go kupili?
Ja go kupiliśmy pół roku temu, na początku tego roku.
Najbardziej te motorowerki są znane w Niemczech, prawda?
Tak, głównie w Niemczech i tu na zachodzie Niemiec.
Mhm. Różnią się drobiazgami, każdy zawsze coś ma innego. To w lampie, to zbiornik paliwa, to delikatnie inny jest. Także, no...
Ale mają taki sympatyczny, opływowy kształt.
Mhm.
Następnie widzimy czerwonego.
Czerwony jest jakiś taki stylizowany na sportowy, ma błotniki poskracane.
Już pokażę.
Ktoś z pasjonatów troszkę go wystylizował na takie Ferrari czerwone, ale do końca to się nie udało.
A tam dalej Porsche, co?
No właśnie.
<laughs> To mamy czerwone Ferrari z 55 roku.
No. A tamtego to chyba żeśmy nawet rok temu tego w kolorach osy, to żeśmy w tamtym roku chyba pokazywali jako brązowego i tutaj szarego, i tutaj Weronika przemalowała go na pszczółkę chciała, a wyszła osa.
Szarego. No, bywa. No i takie mamy tutaj cztery motorki. Jeszcze jest piąty, ale w garażu.
Obok możemy zobaczyć trochę większy motorek.
A to Roberta, to żeśmy pokazywali go wcześniej.
Dobra.
Chodź Weronika, pokażemy, jak one pracują, jak jeżdżą, jak się je odpala, bo to jest wszystko na pedały, zobaczcie.
Jeżdżą.
I cóż, nie ma kopniaka, po prostu trzeba użyć pedału jak kopniaka do przodu. I co, odpalimy?
No.
Zobaczymy? Chyba paliwo jest, co? Żeśmy nie sprawdzali, ale raczej jest. To teraz ostatnio ten czarny nas fascynuje.
Mało.
Pokaż. W ogóle prawie nie ma.
No, kogo pewnie.
To co? Ja idę po paliwo, nie?
Paliwo. Jest przerwa.
Nie. Przytrzymaj. Mieszanka przygotowana wcześniej. Wczoraj żeśmy trochę majstrowali przy nich. I
I teraz możemy je użyć.
no właśnie.
Tu zobaczcie, jest napisane Weltmeister. Zakręcamy. Mistrza świata. Dobra. Można odpalać.
Czekaj, kranik odkręcony.
Tak, tutaj możesz pokazać to, jak to się odkręca. Z tej strony.
A to prosta sprawa, każdy o tym wie.
Tutaj jest zakręcony.
No.
Tu jest po środku rezerwa. Teraz jest odkręcony.
Dobra.
Można tu kliknąć, żeby paliwo zleciało.
Ciekawe, odpali czy nie?
Trzymać się proszę.
Samolot leci.
Nie.
Niech się trochę nagrzeje.
Dobra.
A pokaż, czy ma tutaj, dobra. Pływak trochę wciśniemy, żeby paliwa więcej poleciało. No dobra.
Można jechać?
Tak. Moja córka to tak świetnie zasuwa tymi motorowerami. Ma jakiś dryk, nie wiem. Lubi śmigać. <laughs> Nie czai się, nie czai się, po prostu ma taką pewność już, bo jeździ od kilku lat. Wie, co ten motorower może zrobić. To po prostu szarżuje.
Jak się jeździ?
Zajebiście!
<laughs> No mówiłem, że ma coś z chłopaka. <laughs>
Tak, już, wiesz co. To dojdzie do wycięcia.
No. Także lubi jeździć tym. Zobaczcie, jak on ładnie, równiutko pracuje. Taki cichutki, jak pszczółka.
No tak.
Co, Weronika?
No, dlaczego? Pasja po tacie.
No.
I po dziadku.
Tak, pasja po tacie i po dziadku. Nie ma co. No to cóż, jedziemy.
To jadę dalej. Chcesz na bagażnik?
Nie.
Jechać dalej? Tam naokoło? Chcesz pojechać gdzieś później schodami w górę?
Tak, tylko wezmę drugi motor.
Okej, ty jadę do nas na parking i pojedziemy dwa motory.
Dobra. I pojedziemy razem.
Dobra.
To jest fajny kładzik. A tutaj ludzie się interesują motoryzacją. Co? Przytrzymasz?
Leciutki, dla kobiety idealny.
No, fajny jest taki, nie? A co jeszcze byś powiedziała dla widzów niemieckojęzycznych?
Was kann ich für deutsche Bevölkerung sagen? Das ist wirklich ein tolles Spielzeug. Jetzt ist ein Spielzeug, weil es ein Klassiker und es ist wirklich schade, jeden Tag es zu benutzen. Aber es macht viel Spaß, die Moped zu sammeln. Wir haben zurzeit 4 Stück davon. 5. ist noch in der Garage. Aber wir versuchen, die restaurieren, renovieren, dass sie in gutem Zustand sind, gut erhalten sind und die kann man immer benutzen, dass sie fahrbereit sind und jeder kann ein bisschen Spaß davon haben. Die Mopeds Quickly wurden erstmal im 1953 produziert bis 1966. Das erste hier schwarze ist vom Baujahr 1953, also erste Sorte. Danach haben wir hier Baujahr 1957. Das rote ist vom 55 und das gelbe 56, ich vermute. Hier bin ich nicht genau sicher. Muss ich im Dokumenten prüfen. Ja, und hier haben wir auch eine BMW R45 von 1904 und von 1980. Und ja,
Jednym słowem lubimy stare sprzęty. Wszystko jest stare, wszystko jest takie no, z odzysku wyremontowane, poprawione, coś tam zawsze grzebnięte, żeby to dalej chodziło bezkolizyjnie.
genau.
To co, wsiadamy i jedziemy gdzieś? Dobra.
No pewnie.
Nagrywać?
Tak, musiałem wyłączyć, bo chciałem biegi przełączać szybciej, sprawniej i po prostu nie dało mi się. No to fajnie, że on tak fajnie chodzi i nie tego, nie dła.
Pod górkę niestety na dwójce całe nie wiedzie, trzeba już na samej końcówce włączyć jedynkę.
Czyli co, słabnie?
Sławnie.
Mhm.
Bo mój wjeżdżał pod górkę, nie wiem czy na dwójce, nie pamiętam w sumie, wiesz?
Można było jeszcze, ja się nim przyjadę, zobaczę, czy on nie ma za dużej dawki, bo można było tu jeszcze iglicę podnieść lub opuścić. Też.
Ale na niskich obrotach da się jechać.
Tak?
Nie tak jak tamten osa, że na niskich obrotach to jakby traci w ogóle gaz w rączce.
Mogę zobaczyć?
Na pewno.
Wysoko. Mhm.
Za dużo paliwa?
Tak.
Skąd wiesz?
Widzę.
To może jest za mało powietrza.
Chodź tutaj do mnie.
Jasne.
No, bardzo dużo.
Skąd wiesz? Po czym to widać?
No.
Możesz powiedzieć o filmiku tutaj do kamerki.
Zaraz ci pokażę. Słuchajcie, on zalewa go cały czas. Tutaj jest iglica i zobaczcie, jest maksymalnie podniesiona.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Widać?
Teraz.
To są ząbki i on po prostu jest zalewany.
Aha.
To my teraz to weźmiemy, cyk.
Nie możesz złapać ostrości.
Jest na ten, na ten, na ten, nie na ostatni. Niech trochę ma więcej smarowania. I większą dawkę paliwa, ale miał za dużo. Dobra, wkładamy to tutaj. Sprężynkę. To będzie najgorsza sprawa. To włożyć.
No.
Robert mi pomagał wczoraj. Też musiała trzymać o tutaj, o, żeby nie wychodziło. Przy lince. Dobra?
Będzie coś wychodziło z linki?
No zobaczymy zaraz.
Wszędzie moje włosy wchodzą do komórki.
Prawie, prawie. Mam, dobra. Udało się.
No to super. Za pierwszym razem.
No, zobaczymy teraz, jak to będzie.
Dobra. A zobaczymy. Jeszcze można było zmniejszyć, ale niech ma trochę więcej.
A ciężko wyhamować? <laughs> No, lepiej, lepiej.
Ciut lepiej, co?
Ciekawe, jak pod górkę trzeba przetestować.
No, a weź się przejdź pod górkę tam albo tam. Ja tu poczekam.
Muszę wjechać tutaj i wjechać.
No to podgrzej, zobaczymy.
Zrobimy to.
Zabawa z Quicklymi jest niesamowita. Chcemy zobaczyć, jak pod górę się, jak dzielność jego pod górę. Pojedzie Weronika na dół i pod górkę. Przestał dymić, teraz już nie dymi. Tutaj blisko jest naszego domu, także sobie przyjeżdżamy tutaj na ten placyk i testujemy jakieś motorki, te stare. Zakładamy tam, co zmieniamy. Nie hałasujemy pod blokiem, bo tam trochę po prostu trzeba mieć takie jakoś taką poczucie tego, żeby innym dać też spokój. Sami też mieszkamy i nie chcemy, żeby tam było ani czuć benzyną, ani nie burczeć, bo przecież sąsiadami jesteśmy i oni dla nas nic złego nie robią i my dla nich też nie powinniśmy, więc przyjeżdżamy tutaj i tutaj sobie burczymy, jeździmy, kręcimy. Tam jest stadnina koni, tam jest stadion, tutaj taki kawałek placu dla przyjeżdżających właśnie do tych obiektów, parking taki. No i my tu też sobie przyjeżdżamy i kręcimy się motorkami. Zaraz Weronika będzie starała się pod tą górkę wjechać, to jest dość spora górka, taki jakby test dla Quickly'ego, że no w miarę jest nieźle ustawiony i pod górki wjeżdża z taką osobą o wadze około 60 kg. To jest ok.
Weronia testuje drugi raz.
Na dwójeczku cały czas!
Tym razem na dwójce wjechała. Żeśmy jeszcze iglicę jedną zmienili. Tak cieszy się dzieciak, że lepiej chodzi sprzęt.
To ta paliwa jest chyba najlepsza.
No.
Objechałam całą górkę na dwójeczce.
No. No to tak zostawiamy, nie?
To tak zostawiamy.
Jeszcze tylko można zobaczyć, czy obroty się na wolnych nie zmieniły. Nie gaśnie na wolnych obrotach? Zapal go, zobaczymy, czy nie gaśnie.
Muszę poprawić pedał.
Puść rączkę. Trochę za niskie. A co tak ciężko to jest?
Ciężko. O, lepiej.
Przytrzymasz? Może być. To co, jedziemy do domu?
Tak.
Jedziemy do domu. No to na razie. Hej. Ja też kończę. To co, to chyba będzie wszystko na dzisiaj, co?
Tak.
Weronia.
To wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę. Chcieliśmy się podzielić naszą pasją, moją pasją z Robertem, jaką mamy.
Kto w Niemczech ma, niech zachowuje, niech restauruje, niech będą jeszcze dla innych osób. W ogóle, jak się...
A jak ktoś nie potrzebuje, to prosimy o kontakt.
<laughs> Weronika odkupi wszystkie. Słuchajcie, no cóż, bo nawet jak się jedzie miastem, to ludzie się oglądają, że to jeszcze jeździ, że to jeszcze chodzi, że to kiedyś było, tego więcej tutaj.
<laughs> Proszę nawet o jazdy próbne.
Tak?
No pewnie.
No to super.
To starsze pokolenie.
Tak?
No.
To cóż, tym miłym akcentem kolejny raz pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy i życzymy miłego popołudnia.
Do widzenia.